I witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Crysis dwa z nowym mikrofonem Samsonem Go Mic, który jest jednakże cudowny i niesamowity. To jest nagrywane dnia następnego po poprzednim odcinku. Ach, ponieważ impreza była zacna. Och, była tak zacna. Ach, była tak zacna, że bardziej się nie da. Widzę was. Jep, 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 jep. <laughs> Miau. Takie działania taktyczne to ja rozumiem. To jest najbardziej taktyczne działanie, jakie można sobie pozwolić. A ja sobie pozwoliłem, bo mogę. Póki mam C K M A, to sobie mogę tutaj pozwolić na totalny rozpierdziel. Hmm, trzysta, sto. Uuu, to był ten potężniejszy. Cześć! Nie jesteś taki cwaniak, co? <laughs>
Alcatraz, wiesz co robić! Powstrzymaj ich!
Da fuck! Ciebie mi tu brakowało. Ziemniaku. Martia. Zawsze wpi... Zwarta. <laughs> Jeżeli ktoś pamięta Resident Evil. Trochę sobie gierkę przyciszyłem. O, teraz od razu lepiej. A będziecie mnie mimo wszystko dobrze słyszeć. To jest metoda. Schować się za rogiem tak, żeby komputer nie wykrywał go. A ty co tu? Przestań mi się kliczować w ścianę. Crysis dwa. Polecamy. Okej, i teraz rakiet. <laughs> A, ale to jest przyjemne. A ty co? Jedź mi stąd, ty kurde. Paszteciarski pasztecie. Ty też stąd idź. Ja zauważyłem, że kiedy trafiam przeciwników, to pojawiają się takie jakby trójkąt, taki trójkącik z kresek, um, sygnalizujący to, że trafiłem właśnie w danego przeciwnika. On mnie naprawdę nie widzi? No właśnie, chciałem to powiedzieć. Trochę niewidzialności. Ty mnie nie widzisz? Nie widzisz mnie? Nie widzisz? Yy, z, z serii gra naprowadza przeciwników, ponieważ byłoby nam za łatwo. TravisTheRudyFox poleca. A raczej nie. Bo tu nie ma co polecać. Dobra, niech mi życie się trochę odnowi. Regenerujące życie jak zawsze. Battlefield style. Jeszcze jeden pocisk mi na szczęście został, to już.
Pad? Pad! Bo jest punkt kontrolny. O, i uciekają, oczywiście. To jest panic event.
Dobra, Alcatraz, wycofaj się!
Uciekli w ogień. Umrzeć śmiercią wstrętną i, i pożogową.
Wracaj do bramy! Spadamy stąd! Już! Już!
Nie, poczekajcie, muszę amunicję sobie zabrać. Dawaj mi ammo. Miau. Jeszcze raz wezmę sobie. Bo do C K M najlepiej mieć zawsze po dwieście pocisków. O, i tak to ja rozumiem. Panie pułkowniku! Pomyliło mi się z kątem prostym. <laughs> Jeżeli ktoś pamięta, to, to jest spoko. Jeżeli nie, nie bądź gimbus. Jebut. No i co? A, dobra. <laughs> I to jest... To jest pojazd latający naszej, naszego wojska. My wcale nie jesteśmy mniej zaawansowani od tych kosmitów, mimo że oni byli właśnie pod powierzchnią Ziemi.
Zabierz ich na pokład!
Cyklop cztery schodzi do lądowania.
No chcę wejść!
Cyklop cztery!
Ilu tam jeszcze macie?
Jesteście ostatni! Będzie ciasno, ale tym razem weźmiemy wszystkich!
Jak jest ciasno, wadzelina albo masło.
Przyjąłem.
Co to kurwa jest? Cyklop cztery! Mamy niestabilnych!
Mamy niestabilnych.
Nie!
Co do diabła!
Fajnie. I dildo z Bad Dragona wyłoniło się z ziemi.
Cyklop cztery! Możesz lądować!
I Bad Dragon przejął y, całą inwestycję gospodarczą na całym świecie.
Jesteśmy gotowi do ewakuacji!
A czemu nie? Takie wysokie.
Pułkowniku Barclay, naprawdę muszę to odradzić.
Naga poleca.
A ty to kto?
Jack Hargrave, pułkowniku, naprawdę nie ma
To kanał wojskowy!
czasu na powitania. Widzicie tutaj broń biologiczną masowego rażenia o nieprawdopodobnej sile. Jeśli Alcatraz nie wykona moich poleceń co do joty, za półtorej minuty będzie pan martwy wraz ze swymi ludźmi.
Cyklop cztery, zaczekaj! Wróć na pułap operacyjny!
Przyjąłem.
<laughs> Cudownie.
Dziękuję, pułkowniku. A teraz Alcatraz. Iglica jest przygotowana do rozsiewu zarodników, ale można załatwić jej systemy. Będziesz musiał się po niej wspiąć, tak jak po tej w roju.
Będę się wspinać po wielkim dildo z Bad Dragona. Stwierdzam zacność. <laughs> Okej, okay, spoko.
Proszę się pośpieszyć, nie mogę zaraz wielu parametrów rażenia, lecz
Czyli nic wielkiego, bo to oczywiście cutscenka jest jak wtedy.
Czas na dwadzieścia sekund.
obawiam się najgorszego.
O Boże!
Musisz natychmiast dokończyć sekwencję.
Dwa dialogi naraz się wcisnęły.
W porządku. Zaczekajcie chwilę, synu. Jeśli zbudowaliśmy ten kombinezon tak dobrze, jak się nam wydaje...
Cyklop cztery, ląduj i weź nas na pokład!
Tak jest. Schodzimy.
Śmierć nastąpiła.
A Cepidy nas nawet... A jednak! Właśnie chciałem powiedzieć, że tak przeszedł bez niczego. A tu jednak... O kurde. Niech to dunder świśnie.
Iglica, Alcatraz. Pilnuj iglicy.
Nie widzisz, że on mnie tu za suty złapał i nie mogę się ruszyć? Dildo wybuchło kamlabem. <laughs>
Doskonale.
Wszystkich przepełnia poczucie miłości. <laughs> Bzdryk. Prąd na jajkach. Zawsze cię obudzi. <laughs> Dobra, koniec z Bad Dragonem, bo już ile można ciągnąć ten sam kawał. Do końca. I nawet dłużej. No fajnie, ja mam się z nim tłuc? A dobra, przynajmniej jest...
Tam jest! Ukryj go!
Aha. Zajebiste quick time eventy. Really? Jeżeli on do mnie strzela, to ja w tym momencie raczej nie powinienem tak bez problemu się wciągać, wspinać i inne takie rzeczy. No i, no i co to miało być? Pierdachnął sobie tą bombą pseudoelektromagnetyczną i po co to było? Napięcie, że niby tam miał nas zniszczyć w taki sposób? No to jeżeli my, nas już tam nie było, to po co to zrobił? Żeby pokazać, a mogłem ci tak wpieprzyć?
Co ty tu do cholery jeszcze robisz? Miałeś się ewakuować!
Myślisz, że nie próbowaliśmy? Przecież ci mówiłem. Zalali nas i wyjebali cały pociąg stąd.
Wyjebali, kurde, jak będzie bluźnik narrator w tekście, to będzie fajnie, tak po polsku, prawda?
Nie dojechaliśmy nawet do Harlemu. Słuchaj mnie wreszcie.
Polski dubbing najlepszy.
Musimy się dostać do pryzmatu. To nasza jedyna nadzieja.
<laughs>
Jeżeli istnieją jakieś odpowiedzi, to Hargrave będzie je miał.
Kurde.
Alcatraz musi tam ruszyć, a potem musisz go bezpiecznie stamtąd wydostać.
Gult, masa żołnierzy i jeszcze paru naukowców. To jest jeden voice actor. A i jeszcze koleś z radia, zapomniałbym. I po prostu jestem, kurde, taki fajny voice actor, bo potrafię odrobinę zmienić głos i od razu już mnie nie rozpoznają. No gimby może z ilorazem inteligencji chleba na pewno nie rozpoznają różnicy. Znaczy nie rozpoznają, że to jest ten sam facet i będą myśleli, że to jacyś inni aktorzy, że polski dubbing. I będą w ogóle myśleli, że to polska gra na polskiej produkcji, że to Stany Zjednoczone tak naprawdę są w Polsce.
No ale co poradzisz?
Nie da rady się zbliżyć.
Gimby z ilorazem inteligencji chleba, no nie mogę.
Do tego mocno oberwali. Przewody paliwowe i zbiorniki są dziurawe jak sito. Ciekniemy paliwem jak zarzyna na świniach. Muszę odbić i wysadzić cię na południe.
Dobra, przypiąć się i założyć szpy. A ten tutaj będzie wyskakiwał tylnym wyjściem.
Słyszeliście to? Ja rozumiem jeszcze odpowiedź co takiego, ale on będzie wyskakiwać tylnym wyjściem.
Gotowy?
Wasza reakcja. Kurwa mać! No nie mogę, polski dubbing.
Znów nadlatuję.
O Jezu!
Podejdę nisko, ale streszczaj się, bo lecę na resztkach paliwa.
Bo lecę na przerwa, bo zbieram oddech po czytaniu tekstu, resztkach paliwa. No to nam przywaliło tak, że mamy krytyczny poziom zdrowia. A pan tutaj z prawej bez problemu. Stoi cały czas tak samo.
Dziesięć sekund. Ruszajmy.
To powinno przynajmniej być tak, że on odleciał trochę.
Powodzenia, Mary! Uważaj na siebie.
A czy akurat pełny pancerz był potrzebny przy takiej wysokości, przy spadaniu wa- Jesteśmy ranni od tego.
Dziękuję, że po mnie przyszedłeś, Alcatraz. Lecz musisz zachować ostrożność. Lockhart wystawił na całej wyspie elitarne oddziały.
O, już jesteśmy niedaleko końca gry.
Poprowadzę cię jak najlepiej, lecz można powiedzieć, że w tej chwili mam niewielkie pole widzenia.
Znaczy, niedaleko? Jedna trzecia nam w sumie zostało. Tryb maskowania. Włączono maskowanie. <laughs> Ale fajnie, w końcu nie kosmitą z tentaklesami, teraz trochę przestawimy się na chłopców, żołnierzyków. Naprzód! Dostałeś w gardziołko nożykiem. <laughs> E, wezmę sobie komandosa i właśnie ustawię go sobie na tłumika. Bo na tłumik, tłumik, tak jest tłumik, jest półautomat. Nie lekką strzelbę, ja chcę um, powiększony magazynek. Nie, półautomat sobie wezmę dla lepszego obrażeń. I ten celownik, bardzo dobrze.
Szafran trzy i osiem. Zostawcie czysty kanał.
Tutaj je-, jest taki fajny easter egg, że jeżeli przejdzie sobie się cały ten poziom bez włączania alarmu, to w jednym miejscu będziemy mogli zobaczyć fajnego easter egga, gdzie dwóch żołnierzy robi takie ja, ja, ich bin, eine kleine Żyden Polischen i coś tam odpalą takie niemieckie techno. Ta sama muzyczka, co była wtedy w windzie, w tym y, Fury Pride'zie, co pokazałem. I wtedy będzie tut, turut, turut, tut, tut, turut, tut, turut, turut, tut. I to jest taki fajny easter egg. Inny easter egg jest tutaj, nie wiem, czy go pokażę, bo nie wiem dokładnie, gdzie on się znajduje, ale jest to co nawiązanie do Metal Gear Solida, przynajmniej mnie się tak wydaje, no sorry, grałem już tak długo, żeby rozpoznać to. Jest taka, jest toi toi, do którego jak będziemy strzelać, to facet będzie w środku mówić, jeszcze nie skończyłem, zostaw mnie, coś tam. No szczerze, to jest nawiązanie do tego y, potomka, potomków i ojców tego samego rodziny Jednego żołnierza, który za każdym razem w pierwszej części też był od, z tą toaletą, że u, ale mnie ściska. I on wtedy idzie do kibla, a my się uwalniamy z więzienia. To samo było w Metal Gear Solid trzy Snake Eater, najlepszym Metal Gear Solido, Metaro Gilo Solido. Chyba nawet Kane Rhodes popiera tą, to zdanie, że no to, sorry, to jest najlepszy według mnie i pewno według niego Metal Gear Solid, jaki kiedy, kiedykolwiek powstał. To chyba tamtej no, to, to jest, tak, to jest ten Toi Toi. Zobaczymy właśnie, bo jeżeli nie ten, no to się sprawdzi. Hmm, jakby ich tu zwabić? Aha, on chyba sam pójdzie.
Przyjąłem, idę na wskazany sektor.
A tak, e, mogę sobie zaznaczyć przeciwników.
Zrozumiałem. Idę.
Okej. A to musiałem go... Nie, ja wystarczyło, że go namierzyłem po prostu i już wtedy był zaznaczony. Nie pamiętam już, bo no w końcu cztery miesiące chyba przerwy miałem. Po cichutku. Naprzód. I na pewno nie usłyszałeś tego bardzo wyraźnego buziaczek. <laughs> A prawym się przybliżało? Tak. A, to F-ką się zaznaczyło. Co tu mamy? Nic ciekawego. A, doszukuję się tu jakiś... A nie, to z ich radia. To z ich radia się robi taki dźwięk. Ale... Dobrze, że mam ten tłumik, bo to trzeba strzelić chyba w tego to i to ja pamiętam. Dobra, ukryjmy się w krzaczkach. Oczywiście przez krzaczki będą mnie mogli w stanie zobaczyć, ale już.
Ej, zajęte!
Tak, to jest to!
Ej, daj mi spokój! Ej, przestań, nie pocisnę szybciej! Przestań!
No i to tyle. To jest właśnie ten easter egg. I to jest, no sorry, dla mnie to jest stuprocentowe nawiązanie do Metal Gear Solida, gdzie był właśnie ten nasz towarzysz, yy, znaczy towarzysz, co ja pieprzę, ten żołnierz za każdym razem po przeciwnej stronie, oprócz Metal Gear Solid cztery, um, Guns of Patriot, gdzie właśnie był koleś, co miał problemy z żołądkiem i zawsze do kibla wskakał. To jest fajny elemencik, taki słodki. Znaczy nie wiem, czy można nazwać to słodkim. Idźmy stąd, ty kurde! Patrzcie, jak go gra naprowadziła. Ty. A naprzód! A czemu nie? Tam kibelek, tam kibelek. Znaczy kibelek. <laughs> Pieprzę, jaki kibelek. Um, jeszcze jakieś nie, niezakryte? O, tam jeszcze niezakryty trójkąt. Trójkącik seksowny. No i będziemy w miarę po cichu starać się ich wybijać tutaj. A, tak, to są wszyscy? Jeszcze raz zobaczę. Yes, is. Okej. To najpierw weźmiemy ciebie, mój ty soczysty przyjacielu w seksownej zbroi. Jef, jef. Naprzód.
Odpowiedz!
Witaj, towarzyszu. Czy miałeś kiedyś nóż w Einusie? W Team Fortress się nauczyłem wsadzać w Einusy, Zoku mnie nauczył. Chociaż umiałem wcześniej, ale nie z taką gracją. Einus. <laughs> Dobra, schowajmy się tutaj za tym gzymsem. Odładujmy sobie energię. I do kolejnych ziomków. Tutaj zobaczmy, czy jest jakoś... A, nie widzę żadnych trójkątów do wypełnienia. Nie widać. Dobra. No, już mi się przypomniało. Aha, jak tu jest? Tak, tak i tak. Czy tych dwóch zauważy mnie, jeżeli tego zdejmę? Nie wydaje mi się. Uuu, gra cię naprowadza tak bardzo! O Jezus! Prawie zacząłeś biec w moją stronę. Tak się naprowadzała. Fałszywy alarm. To twój anus. <laughs> To fajnie, bo te, do tego mikrofonu mogę się masowo zbliżać i robić takie dźwięki, jak to Gimper zrobił. Ale to jednak jest fajne. To jest jedyna rzecz, jaką fajnie laser mu wystaje. Chociaż, chociaż nie mam się do, do czego doczepić, ponieważ nie szkodzi.
Przyjąłem, Szafran siedem. Posiłki w drodze.
Hargrave?
To nie trwało długo, co?
O!
Może powinieneś być trochę ostrożniejszy.
E, tak, on coś takiego zawsze powie, że i nas e, znajdą od razu, ale mnie to nie obchodzi. Chodzi tu po prostu o ciche zabijanie. Dla zabawy. Dla zasady, dla miłości. Naprzód. Bo miłość ci wszystko wybaczy. A jeżeli nie, to musisz wsadzić nożyk głębiej. I tu nie mówię o tym metalowym. <laughs> I tak. Nium! I wszedł. Nie wiem naprawdę, po co jest to usuwanie maskowania. Naprawdę nie mieli pomysłu w tej grze na to, jak zrobić to skradanie się. E, tak, e, z dupy wbiegłeś na mnie, bo wiedziałeś. Rzuciłem nim o cement i cement go wybił, ale tak porządnie. A co tam? Jebać! Już zapomniałem, jaki to ma recoil. A no tak, oni wsparcie ogniowe dają to, więc jednak zabijanie tak w ten sposób nie jest zbyt e, efektywne. Znaczy w sensie nie jest dobrym pomysłem. Dead? Is dead. Heavy is dead. Where are you? Okej, sto czterdzieści może być taka ilość amunicji. Mnie się podoba. Ale widzę, że jest w tym momencie osiemnaście minut i jest punkt kontrolny, więc ja w tym momencie zakończę ten odcinek. Do zobaczenia. Na razie, pa.